Jak odzyskać pieniądze za niezapłaconą fakturę? Czy zdarzyło Ci się, że kontrahent nie uregulował w terminie wystawionej faktury V A T, a na wiadomości wzywające do zapłaty brak było jakiejkolwiek reakcji? Zastanawiałeś się wówczas, jakie podjąć kroki, aby skutecznie odzyskać należne Ci pieniądze? W dzisiejszym materiale wyjaśnimy Państwu, co powinien zrobić przedsiębiorca, jeśli kontrahent nie ureguluje należności w terminie. Z wieloletniego doświadczenia wiemy, że niestety często klienci nie wywiązują się z umowy i nie płacą należności w terminie, co przy prowadzeniu działalności gospodarczej jest problematyczne, chociażby z uwagi na obowiązki podatkowe wynikające z wystawienia faktury V A T. Dlatego tak istotne jest możliwie szybkie i efektywne odzyskanie pieniędzy. W pierwszej kolejności powinniśmy spróbować w sposób polubowny odzyskać swoje należności przez przesłanie do kontrahenta przypominającej wiadomości e-mail, w której wezwiemy go do zapłaty, wskazując fakturę, termin płatności i należną kwotę. Kolejnym krokiem w przypadku dalszego uchylania się od płatności będzie wysłanie oficjalnego wezwania do zapłaty. Bardzo ważne jest to, aby wezwanie do zapłaty wysłać dłużnikowi listem poleconym ze zwrotnym potwierdzeniem odbioru. Będzie to istotny dowód próby polubownego rozwiązania sporu w przypadku ewentualnego postępowania sądowego, a także będziecie Państwo wiedzieć, od kiedy można dochodzić odsetek za opóźnienie. Co powinno zawierać takie wezwanie do zapłaty? Przede wszystkim należy oznaczyć, kto jest wierzycielem oraz dłużnikiem, z czego wynika żądana należność, numer faktury, datę płatności, termin na zapłatę kwoty oraz oznaczenie numeru rachunku bankowego, na który dłużnik może przelać należność. Warto również podać informację o naliczaniu odsetek za opóźnienie, zryczałtowanych kosztach odzyskiwania należności oraz skierowaniu sprawy na drogę postępowania sądowego w razie braku zapłaty, co narazi dłużnika na dodatkowe koszty, a być może zmotywuje do uregulowania zaległości. Wezwanie do zapłaty możecie Państwo sporządzić sami, bądź też zwrócić się do kancelarii prawnej, która przygotuje takie wezwanie w sposób profesjonalny i rzetelny. Co jednak w sytuacji, gdy wezwanie do zapłaty nie przyniesie oczekiwanego efektu? Jeśli kontrahent nie reaguje na Państwa maile oraz wezwanie do zapłaty, pozostaje postępowanie sądowe. Pozew o zapłatę również możecie Państwo sporządzić samodzielnie lub zlecić prowadzenie sprawy kancelarii prawnej, która posiada wiedzę i doświadczenie w windykacji należności.
Istotne jest, aby pozew nie zawierał żadnych braków formalnych, takich jak brak odpowiedniej opłaty sądowej od pozwu, czy niewskazanie adresu pozywanego dłużnika, żeby sąd mógł nadać sprawie dalszy bieg. Jeśli wygrają Państwo sprawę, sąd wyda nakaz zapłaty lub wyrok, w którym zobowiąże pozwanego do zapłaty należności wynikającej z faktury oraz odsetek i innych kosztów, na przykład kosztów zastępstwa procesowego, jeśli zdecydują się Państwo na ustanowienie w sprawie pełnomocnika, radcy prawnego lub adwokata. Należy jednak pamiętać, że kontrahent może odwołać się od zapadłego w sprawie orzeczenia. Wtedy nie będzie ono prawomocne, a sprawa będzie się toczyć dalej. Bardzo istotne jest więc, żeby składany do sądu pozew był sporządzony rzetelnie oraz zawierał wszelkie dowody, które wskazywać będą na zasadność i wysokość żądanej kwoty, co uniemożliwi dłużnikowi skuteczne jego podważenie. Może się jednak zdarzyć, że pomimo uzyskanego orzeczenia dłużnik dalej nie zapłaci nam wymaganej kwoty. Pojawia się zatem pytanie, co dalej? Odpowiedź nie jest jednak jednoznaczna. Jeśli orzeczenie nie jest prawomocne, czyli dłużnik wniósł sprzeciw od nakazu zapłaty lub apelację od wyroku, to postępowanie niestety będzie toczyć się dalej. Natomiast w przypadku uprawomocnienia się orzeczenia i niezłożenia przez dłużnika stosownego odwołania od zapadłego orzeczenia, możecie Państwo złożyć do sądu, który to orzeczenie wydał, wniosek o nadanie klauzuli wykonalności. Klauzula wykonalności będzie Państwu z kolei potrzebna do skierowania sprawy do komornika, który wyegzekwuje należność. Jeśli dłużnik w dalszym ciągu nie zapłaci należnej kwoty, możecie Państwo złożyć do komornika wniosek o wszczęcie egzekucji, do którego należy załączyć oryginał orzeczenia wraz z uzyskaną klauzulą wykonalności. Wówczas przysługująca Państwu należność będzie egzekwowana przez komornika sądowego. Mimo że proces egzekwowania należności pieniężnych może wydawać się skomplikowany i czasochłonny, polecamy Państwu podjąć wskazane kroki w celu odzyskania należności z tytułu niezapłaconej faktury. W razie jakichkolwiek wątpliwości lub pytań prosimy o kontakt. Kancelaria Prawna Aventum posiada wieloletnie doświadczenie w dochodzeniu należności pieniężnych, dzięki czemu zapewnimy Państwu należytą opiekę na każdym etapie postępowania.